Do kogo Elizeusz kazał się udać, gdy Izrael cierpiał z powodu braku wody podczas wyprawy przeciwko Moabowi? Do proroków jego ojca i matki. O co Adoniasz poprosił Salomona za pośrednictwem Batszeby? O małżeństwo z Abiszog z Szunem. Jakie trzy filary Kościoła spotkał Paweł podczas swojej wizyty w Jerozolimie według listu do Galacjan? Piotr, Jakub, Jan. Czego żądał cały Izrael od Roboama po objęciu przez niego tronu? Uczyń ciężkie jarzmo lżejszym. Jak nazywał się król, którego Izaak oszukał, twierdząc, że Rebeka jest jego siostrą? Abimelek. Gdzie Jezus wypędził demony, które nazwano Legionem? Żeraza. Co głosili rozproszeni wierni w wyniku prześladowania Kościoła? Słowo Ewangelii. Ile lat panował Asa, zanim umarł? 41 lat. Dlaczego Ruben stracił prawo pierworodstwa? Bo zhańbił łoże swego ojca. Jakie traktowanie otrzymał Jehojachin po deportacji do Babilonu, jako znak Bożej łaski? Codziennie jadł przy stole królewskim. Co Jezus zjadł przed uczniami, aby pokazać, że nie jest duchem? Kawałek pieczonej ryby. Kto objął tron po śmierci króla Amonu Naasza? Jego syn Hanun. Którego króla północnego Izraela wyzwał Amazjasz po pokonaniu Edomu? Joasz, król północnego Izraela. Kto został królem w miejsce Amasjasza, a ile miał lat w momencie objęcia tronu? Azariasz, 16 lat. Kto powrócił do ojczyzny i zajął swoje dziedzictwo po niewoli babilońskiej?
Izraelscy kapłani, Lewici i Netynejczycy. Jak nazywa się miasto, w którym urodził się Jezus, miasto Dawida? Betlejem. Ile owiec zaginęło w przypowieści o zagubionej owcy, które pasterz szukał? Jedna z setki. Czego Jezus powiedział, żeby się nie martwić? O jedzenie, picie i ubranie. Kogo symbolizuje dobra ziemia w przypowieści o czterech rodzajach gleby? Tego, kto słucha i rozumie słowo. Dlaczego uczniowie prorocki zaproponowali Elizeuszowi budowę nowego miejsca zamieszkania? Ponieważ miejsce było zbyt ciasne. Dokąd został sprzedany Józef po tym, jak jego bracia znienawidzili go z powodu snów? Do Egiptu. Gdzie Bóg nakazał Izraelitom pomalować krwią paschy jagnięcia? Na odrzwiach i nadprożu drzwi. W którym miesiącu miała się odbyć likwidacja Żydów według wylosowanego pura? 12. miesiąc, Adar. Kto z postaci Starego Testamentu pokazał się podczas przemienienia Jezusa? Mojżesz i Eliasz. Jaki owoc przynosi mądrość z góry według listu Jakuba? Owoc sprawiedliwości. Jak Bóg odpowiedział, gdy Eliasz zbudował ołtarz na górze Karmel i modlił się? Zesłał ogień z nieba. Jakie było kryterium, według którego sługa Abrahama miał rozpoznać żonę dla Izaaka? Kobieta, która napoi sługę i jego wielbłądy. Jaki jest większy dar, według jednego listu do Koryntian? Miłość. Co Adam i Ewa uświadomili sobie po zjedzeniu owocu z drzewa poznania dobra i zła? Że są nadzy. Jakie zwierzęta opętały demony po uzdrowieniu przez Jezusa opętanego człowieka w Ewangelii Łukasza?
Świnie. Jak miała na imię siostra Mojżesza? Miriam. Jaką ceremonię Paweł przeprowadził na Tymoteuszu dla dobra Żydów? Obrzezanie. Dlaczego prorocy Baala nie otrzymali odpowiedzi na górze Karmel? Bo nie było Boga. Na co należy uważać, kiedy dajemy jałmużnę? Aby nie robić tego na pokaz przed ludźmi. Jaka księga opisuje żałość Jeremiasza? Lamentacje Jeremiasza. Jaka była nazwa miejsca kultu, którego Azariasz nie usunął, a ludzie nadal tam kadzili? Wyżyny. Kto symbolizuje skalistą ziemię w przypowieści o siewcy? Ci, którzy upadają z powodu cierpień lub prześladowań. Co Piotr nakazał człowiekowi po słowach, nie mam srebra ani złota, ale to, co mam, daję ci, w stosunku do żebraka? Idź w imię Jezusa Chrystusa Nazareńskiego. Jak zachowywali się uczniowie Jezusa podczas jego aresztowania? Uciekli wszyscy. Jak nazywał się sekretarz, który napisał list do Rzymian na prośbę Pawła? Tercjusz. Dziękujemy, że jesteś z nami do końca. Napisz swoje refleksje oraz wiedzę biblijną w komentarzach. Dzięki Twojemu wsparciu możemy przygotować więcej quizów.